Rzut oka na te propozycje i widzę, że wszystkie te liczby są różne. Zatem wystarczy rozpatrzyć pierwszą współrzędną wierzchołka tej oryginalnej paraboli i przesunąć, zaraz zobaczymy o jaki wektor. No i to powinno już wystarczyć. Po co zajmować się drugą współrzędną? To strategiczny błąd. Pierwsza współrzędna minus b dzielone przez dwa a, czyli minus osiem dzielone przez dwa razy dwa, co daje w wyniku minus dwójkę. No i teraz zobaczmy, co się stanie. Mamy minus trzy pomnożone przez wektor o współrzędnych minus cztery, pięć. Tutaj przesuwamy o cztery jednostki w lewo i pięć jednostek w górę. Wiadomo, jak mnożymy stałą przez wektor, przez współrzędne po kolei. To nam daje na pierwszym miejscu minus razy minus, no dwanaście będzie, plus dwanaście, a na drugim będzie minus piętnaście. Czyli mamy dwanaście jednostek w prawo i piętnaście jednostek w dół. Nas interesuje to prawo. Przesuwamy, dodajemy dwunastkę po prostu i dostaniemy minus dwa plus dwanaście, dziesiątkę. Taka dziesiątka jest tylko tu, także wskazujemy wynik z punktu B. To jeszcze w ramach dodatku sprawdźmy, co się stanie z drugą współrzędną wierzchołka. Czy potwierdzi się, że to będzie minus osiemnaście. Ta druga współrzędna wierzchołka to wiadomo minus delta dzielone przez cztery a, ale również f od pierwszej współrzędnej wierzchołka. Przecież to jest punkt, który leży na wykresie. Podstawiamy pierwszą współrzędną, otrzymujemy drugą. Prosta sprawa, więc dostaniemy tak. dwa razy minus dwójka do kwadratu, dodać osiem razy minus dwa, dodać pięć. To jest osiem, minus dwie ósemki, czyli minus osiem plus pięć, minus trzy. No i pamiętamy, to obniżamy o piętnaście jednostek, odejmujemy piętnaście, no i wychodzi nam minus osiemnaście. To jest potwierdzenie, że wszystko tutaj gra.